Siemanko, już w drugim odcinku hardkorowego przeżycia. Jest dzisiaj ze mną Gimi.
Cześć.
No, tak samo zacząłem jak w ostatnim. I tak.
Jest oryginalny.
No bardzo. I to jest już następny dzień.
I teraz nie rozwalam.
I co? No zaraz zacznę rozwalać.
O!
To teraz będzie się nazywało Gimi nie rozwala czołgów.
Teraz będę rozwalać te.
Tak, i dzisiaj
Będę strzelać headshoty granatami.
zaczniemy gospodarować miejsce na jakiś domek. Właśnie, tylko gdzie?
Albo do piwnicy.
Nie, na magazyn drugi. Drugie miejsce będzie magazyn.
<gasps> Granat!
No właśnie, mam dylemata, gdzie ten domek zbudować, bo tu są nawet fajne miejsca. No nie wiem właśnie, gdzie go zbudować. Pościnamy drewno trochę. Owieczki! Zabiję owieczki, będą pełno na łóżeczko. Dobra.